Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w pierwszym odcinku z gry Laundry Simulator PowerWash It. To jest wersji demo. Także no nie będzie to jakiejś serii z tej gry. Witamy w wersji demo naszej gry. To niewielka część pełnego doświadczenia, które dają przesmak tego, jak to jest prowadzić pralnię i sprzedawać towary. W grze mogą występować pewne błędy, ale będziemy ją nadal ulepszać i optymalizować. Dlatego chcemy poznać Twoją opinię o społeczności graczy. Jeśli podoba Ci się ta gra, nie zapomnij dodać pełnej wersji do swojej listy życzeń, aby pozostać z nami w kontakcie. Powodzenia i dobrej zabawy, Smart Play Games Team. No to sprawdzimy. Nazwę sklepu. Dunkunos Laundry. Rozpocznij grę. Za pomocą tabletu może zamówić potrzebny sprzęt do prania. No dobra. Oby był samouczek. Jak kontrolować? Przenosić klawisze WSAD, skok spacja, dobra. Więcej samouczków obsługi można obejrzeć w lewym dolnym rogu po zamknięciu tego panelu. A, dobra. No. Nie, na razie jak na demo to jest giga fajna gra. Tylko pytanie, czy będzie tak samo jak w Laundry Store Simulator, żeby nie musieli tu szukać jakichś tajemniczych pomieszczeń. Z tego co ja tu widzę, tutaj znowu są też te drabinki na jakieś meble. <clears throat> Grafika bardzo ładna jest. No to zobaczmy pralnię. O matko, już coś się zacina. O, dobra. Podążaj za kursorem na ekranie, aby wejść do twojego sklepu. Nowe zadanie. Pranie nie było sprzątane od dłuższego czasu, a podłoga jest pełna śmieci. Naciśnij klawisz tabulator, aby otworzyć tablet. Kliknij oprogramowanie. Gdzie to jest? Aha, kliknij oprogramowanie narzędzia ręczne. To tu? A następnie kup kosze na śmieci i miotły. Łomatko. Wyłącz tablet i przytrzymaj klawisz R, aby łączyć narzędzie. Dobra. Gdzie to przyszło? A ry, przytrzymać. Czekaj. Kosze na śmieci, kosza na śmieci najpierw.
Cudowny. Następnie otwórz tablet i przejdź do programu zakupowego. Dobra, chwila. Walmart Market. I złe zamówienie pralka i suszarka. I kosz na bieliznę. Kupić. Wyjdź na zewnątrz i otwórz zamówioną paczkę. Umieść pralki i suszarki w odpowiednich miejscach. Tu jest więcej slotów. Pralka. Suszarka. Otwórz swój sklep i poczekaj na przybycie pierwszego klienta. Dobra. Cennik. Pełną wersją z możliwością dostosowania ceny. I o to nam chodziło, bo w Laundry Store Simulator nie można było. O, przyjechał pierwszy klient. Wejdź do kasy, aby odebrać brudne pranie, a następnie wymelduj się. 6. I spacja? Może być. Podnieś kosz, a następnie kliknij lewym przyciskiem, aby je odłożyć. Chwila. Włóż brudne ubranie do pralki i uruchom pralkę. Chwila, chwila, czekaj, czekaj. Ej, ześli. Rozpocznij zadanie. Gra bardzo fajna, jak na razie mi się podoba. Ale tym Laundry Store Simulator to takie nie ma takiej możliwości jak właśnie... Gdy pralka skończy ponownie no dobra, poczekaj. Zaraz wam powiem. Że nie ma możliwości takiego jak Jak, chociaż wiecie co, ja może te kosze będę miał tam. Że nie ma możliwości... Co ja chciałem powiedzieć? Już zapomniałem. A, że nie ma możliwości po prostu, że oni dają pojedyncze ubrania i tak dalej, tylko od razu przynoszą kosze z domu. Według mnie to jest o wiele lepiej dopracowana gra i to jest jeszcze w wersji demo. Zobaczymy, jak będzie w pełnej wersji. Suszarka jest skończona, trafia do kosza na pranie, czeka, aż klient wróci i je odbierze. Czy można się przejść po tym mieście? Nie za bardzo. O dunquno Slangway, bardzo się cieszę. O, pani przejdzie tu. Poradnik z poradami. Gratulacje, zakończyłeś podstawowe procedury obsługi pralni. Później wraz z wzrostem poziomu sklepu możesz także rozwijać swój biznes polegający na sprzedaży towarów. Okej, przejdźmy teraz do godziny zamknięcia. Po zamknięciu możesz sprawdzić dzisiejsze dane biznesowe. Możesz kliknąć klawisz Enter, aby zakończyć pracę codziennie o 21. Zacznij nowy dzień. Matko, ja z koszem. Przejdź do tablet bill. Otwórzmy. I czekamy na klienta. O! No, teraz dłużej się to włącza, bo tam był samouczek, żeby tak nie przeciągać ten samouczek. Matko i córko. Chwila. Zamówmy kolejny kosz może. Ja cię kręcę, jak dużo przychodzą.
Bo ja się nie wyrobię. Ja muszę wziąć skądś to czyste pranie. Rozpocznij zadanie. Teraz bierzemy brudne. Rozpoczynamy zadanie. Bardzo dobrze. Pani? 79. Matko, kolejka się już robi powoli. Jedno pranie tutaj mogę ogarnąć. Aha, bo tu już kolejne jest. O, 27. 20. O, pani przyszła. Czy tu trzeba włączyć? Tak. Dobra, to włączmy. I pierwsze pranie było to, tak? No, dużo roboty jest ogólnie. Jeśli chodzi o tą grę. Tu możemy wziąć kolejne ubranie. Dobra, mamy tutaj jeszcze ostatnią kubkę. Czy można więcej wsadzić do tego kosza? Nie wydaje mi się. To już jest chyba po prostu numerami.
Mogę pana zaakceptować, ale pan będzie musiał chwilę poczekać. Czystość 8. Aha, bo my musimy jeszcze czyścić. Ło matko, jak to było poter. O. Rozpocznij zadanie, bardzo dobrze, to tu możemy ogarnąć kolejne tutaj sprawy. Niech się pierze. O, tam czeka pani na dostawę, czy tam pan? A tu jeszcze pierze. 19. I 24 do wydania. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak na razie gra mi się bardzo podoba. To jest wersja demo, przypominam. I jeżeli będzie wersja normalna, to ja ją jak najbardziej kupię. Jeżeli wam się spodoba, to w kolejnym odcinku kupimy drugą pralkę i suszarkę. Jednak cały czas ten będzie Laundry Store Simulator jednak. Ale to zobaczymy, bo to jest wersja demo, tak? Tak, także... Już widać błędy, już kosze wyrzucają. No szkoda, bo bardzo fajna gra. Czekamy na pewną wersję.
Czy już nikt nie przyjdzie? Mamy godzinę 20, praktycznie pierwszą. Zobaczymy. No, czyli to koniec. Dobra. Oj, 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 oj. No akurat dobrze stało. O. Bardzo dobrze, że tutaj jest nawet więcej miejsca na te kosze niż tam w Laundry Store Simulator z jednego powodu. My mamy coraz więcej tam prania. I nam nie ma miejsca już na te koszyki. Dlatego bardzo dobrze, że można tutaj, że jest więcej półek. Sprawdźmy, że można zatrudnić pracownika, ale to w wersji pełnej. Przeglądarka internetowa, co tu można zrobić? Czy co, jest? Coś mi ściągnęło. Ej, wywaliło mi grę. No dobrze, w takim razie dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Ja wam coś tu włączę, żebyście tutaj nie zostali pustni. Włączę wam Steama. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz, jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.